Opowiadają o tym, co się wydarzyło z Jezusem, za którym chętnie poszli, ale oto dramat Kalwarii przekreślił wszystkie ich nadzieje. To jest powód, dla których, jak powiedzieliśmy, bardzo wielu innych Żydów też tego progu wiary nie przeszło. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Ów nieznajomy czyta Księgi Święte biblijnego Izraela i wskazuje na ten wątek cierpienia. Ale oni tego nie rozumieją. Nie mogą tego przyjąć, nie mogą tego zaakceptować. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby z nimi zostać. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, ale on zniknął im z oczu. Poznali go przy łamaniu chleba. Drogą do Chrystusa, do uznania Chrystusa stała się Eucharystia. Wtedy dopiero zobaczyli, jaki jest sens Starego Testamentu. To jest właśnie specyficznie chrześcijańskie czytanie Pisma Świętego. A czytanie żydowskie Pisma Świętego jest tej optyki, tego spojrzenia, tej perspektywy pozbawione. Zbilansujmy zatem. Gdybyśmy tylko polegali na względzie chronologicznym, moglibyśmy powiedzieć, że biblijni Izraelici są starszymi braćmi chrześcijan. Ale patrząc od strony logiki wiary i od strony duchowej, i od strony naszej tożsamości, my też nie wzięliśmy się znikąd. My otrzymaliśmy Stary Testament dzięki tym Żydom, którzy uwierzyli niegdyś w Jezusa, a potem pozyskali wielu innych dla tej wiary. Zatem w tej perspektywie owo starszeństwo zaczyna nabierać nowego znaczenia. Mało tego, ci, którzy powiedzieli Jezusowi swoje nie, Stali się fundamentem reorientacji, przebudowy religii biblijnego Izraela, z której wyłonił się judaizm rabiniczny. Kształt tego judaizmu określili rabini, dlatego nazywa się judaizm rabiniczny, a swoją postać normatywną przybrał w Talmudzie. Istnieją dwa Talmudy. Jeden spisany około roku 400, drugi około roku 500. 400 lat po Chrystusie, 500 lat po Chrystusie. Talmud palestyński, Talmud babiloński. Czym dla chrześcijan Nowy Testament, tym dla Żydów Talmud. Chrześcijanie czytają Stary Testament przez pryzmat Nowego Testamentu. Żydzi czytają Stary Testament przez pryzmat Talmudu. Talmud powstał później znacznie niż Nowy Testament, chociaż utrwala tradycje dużo wcześniejsze. W tym zatem znaczeniu ten przywilej starszeństwa przynależy się także i nam. Mam nadzieję, że udało mi się tę trudną problematykę Państwu nieco przybliżyć. Bardzo dziękuję.